Cześć, witam serdecznie wszystkich aktywnych seniorów i będziemy świętować w niedzielę sześćdziesiąt tysięcy subskrybentów. Tyle osób już mi zaufało i nacisnęło na subskrypcję, pokazując w ten sposób, że lubią moje ćwiczenia i do nich wracają. Z tej okazji zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie na naszego live'a na YouTubie, gdzie troszkę poćwiczymy i będę odpowiadać na Wasze pytania i sugestie. Także napiszcie w komentarzu, kto z Was dołączy, kto będzie oglądał później. To będzie nagrane, ja to udostępnię, więc będziecie mogli skorzystać później, jeżeli nie będziecie mogli być na live. Live będzie w najbliższą niedzielę o godzinie dziewiątej trzydzieści Waszego czasu. Także zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie i mam nadzieję, że spotkamy się licznie na tym live'ie. Trzymajcie się!